Cześć, cześć, cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Kidowic. No i słuchajcie, znajdujemy się w moim domku, nie bez powodu, kurde, kto mi tutaj jakąś trawę nasłał, no co to jest w ogóle, dlaczego to tak wygląda? Dobra, nie wiem, kto to zrobił, nie widziałem tego, na razie odpuszczę tej osobie, ale słuchajcie, na razie dzisiaj to wszystkie złe emocje oddalmy jak najdalej. No co ten wieśniak tutaj robi? No ziomek, no kurde, idź do tosta se handluj. Co on tu ma? Uuu, nawet ciekawe itemsy. Dobra, ale nie mam węgla, więc i tak się z tą nie potraduję. Wypadł z mojej chaty. Słuchajcie widzowie, ja, jak widzicie, mam zerowy stan konta. W portfelu zero, również troszeczkę wziąłem maszyny. Ogólnie dzisiaj podsumujemy, ile zarobiliśmy na maszynie, na której oczywiście zarabiałem na Kidowicach przez ostatnie kilka dni. Nie zarobiłem tam jakichś spektakularnie dużych pieniędzy, dlatego zamykam póki co interes. W sensie inaczej, będzie można grać, ale będzie można grać, myślę, za diaksy, żeby po prostu na razie na kitcoiny tam nie zarabiać, ponieważ i tak to dużo kitcoinów nie zarobiło, niestety nie każdy się nabrał, trzeba znaleźć jakiś lepszy sposób. Kilka pomysłów już mam, ale na razie nie o tym w dzisiejszym odcinku, ponieważ widzowie, nie bez powodu nie mam kitcoinów, zbudowałem coś, co przyczyni się do umocnienia mojej pozycji na Kidowicach, a mianowicie zbudowałem eleganckie biuro w moim domu i pewnie zastanawiacie się, gdzie ono jest, skoro tutaj nigdzie już nie ma miejsca. Kochani, jest to oczywiście przed wami. Ja się mega jaram, bo wydałem na to trochę kitcoinów, wydałem na to łącznie, jak się nie mylę, chyba 12 kitcoinów. Ja miałem na ostatnim odcinku 6, wziąłem troszkę jeszcze z gierki, no i jeszcze w gierce zostało, więc podsumujemy sobie dzisiaj, ile łącznie wydałem na to wszystko, bo wydałem prawie całe kitcoiny i również sobie dzisiaj też kitcoiny wydamy, bo jeszcze tam potrzebuję kupić krzesło albo fotel. W ogóle chyba wezmę sobie fotel za 8, ale to jest troszkę droższe. Zobaczymy, ile tam mam kitcoinów jeszcze w kasie. Wy zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, a my rozpoczynamy film. No i patrzcie, idziemy sobie tutaj elegancko, prawda, tu się idzie moim domkiem, no i mamy coś takiego, biuro szefa, proszę bardzo, drzwi otwarte, ogólnie zawsze są zamknięte, ale proszę bardzo, klikniemy sobie. No i tak to się prezentuje, kochani, no coś takiego. Widzieliście kiedyś coś takiego? No to jest po prostu zbudowane. Ups, tutaj widzę, że jest lekki błąd, dobrze, naprawmy, od razu naprawmy ten błąd, żeby tutaj nie było takich błędów. O, proszę bardzo, elegancko, to ma być tak, a więc uwaga, oprowadzam każdego z was. Tutaj mamy nowoczesną podłogę, pod którą, kurde, pod niektórymi tymi jest, o właśnie, glowstone, żeby tutaj nam elegancko oświetlał, więc coś takiego jest oczywiście potrzebne. Glowstone oczywiście też jest za obrazami, żeby to wszystko było pięknie oświetlone, jak widzicie, jest tutaj bardzo jasno, ale dobrze, idziemy dalej. Tutaj mamy biblioteczkę, biblioteczka tutaj elegancko jakieś kwiatuszki, kwiatuszki też dałem sobie tutaj, no i tutaj elegancko w ogóle mogę podglądać, kto idzie, ale nawet nie tędy. Jest lepsze miejsce, to wam zaraz pokażę. Tutaj postawiłem na takie szyby i tutaj są dwa odcienie drewna, mogą się one wam troszeczkę mieszać i stwierdzicie, ha, czemu stwierdziłeś, że tutaj dwa takie kolory drewna będą dobre? A ja wam powiem tak, jestem trendsetterem w Minecrafcie i moim zdaniem to wygląda dobrze. Jeżeli komuś się to nie podoba, to ma inne zdanie niż ja. Tutaj mamy na przykład taką półeczkę i tutaj mi się to mega podoba, że tutaj postawiłem na takie armor standy i ogólnie sobie będę kolekcjonował tutaj jakieś bogate. Na razie mam tylko ze skóry niestety, no i z złota, bo raczej złoto nie jest ciężkie do zdobycia, w sensie no tam wydałem sobie po prostu staka, bo to tam dwie zbroje, no to ile, 62 chyba mi wyszło, więc niedużo, ogólnie mam mega mało złota, więc muszę iść do kopalni, ale to mniejsza. No a tutaj, proszę państwa, mamy biuro, na które wydałem trochę kitcoinów, bo jedno takie biurko kosztuje 3 kitcoiny, więc tutaj już mamy 12, no a tutaj dwa krzesła po 2, no to 14, czyli miałem 6, 14 wziąłem z gierki, w sensie 14 minus 6, czyli wziąłem z gierki 8, czyli gierka zarobiła 8 plus to, co tam jest jeszcze w droperze, czyli zaraz to podliczymy, więc jakieś myślę, że z 15 kitcoinów gierka dla mnie zarobiła, 20 w max, więc to nie jest jakoś bardzo dużo, ale zaraz to jeszcze sprawdzimy dokładnie. Czekajcie, słyszałem jakieś kroki w ogóle, widzowie, jest straszny dym, bo tam niedaleko moją chatę ma, znaczy swoją chatę ma Szczypson, dosłownie za tym obrazem on tam jakieś 3-4 bloki dalej ma chatę, więc to jest w ogóle mega zbieg okoliczności. No ale tutaj właśnie jak ktoś będzie miał do mnie sprawę, może przyjść, prawda, o elegancko sobie tutaj ze mną rozmawiać, a ja po drugiej stronie, jak kupię tylko fotel, bo jeszcze fotelu nie kupiłem, no to będę mógł tam patrzeć, kto idzie w moją stronę, no i będzie to widać. Tutaj będę miał fotel i tu będę, kurde, dowodził, no to jest, kurde, przepięknie. Dobra, mamy też taki zegarek, mamy też taki kwiatek, no i tutaj kilka obrazów, za obrazami również jest glowstone i tutaj specjalnie dałem, kurde, ten chleb, żeby zdenerwować Tosta. Jak on tutaj przyjdzie, to się wkurzy na pewno, że mam, kurde, powiem, że to jak twój brat tu leży. <laughs> Dobra, zobaczymy. Idę na razie, widzowie, najpierw do maszyny, ponieważ muszę tam zebrać wszystkie kitcoiny. Tutaj też postawiłem na błoto, bo wygląda w moim zdaniem całkiem fajnie. Ups, to sobie zmienimy. Dobra, damy sobie tutaj fasta. Okej. No niestety, tu nie będziemy nic widzieć, no ale trudno. W każdym razie, widzowie, lecimy w tym momencie do Szczypsona, ponieważ wydaje... Nie do Szczypsona, ja w sumie nie wiem, czy on jest na serwie, dobra, ale nie, na razie to my lecimy do maszyny, nie będę go na razie denerwować. Lecę po kitcoiny i lecę sobie kupić w ogóle jeszcze krzesełko, widzowie. Lecę sobie kupić krzesło albo ewentualnie lecę sobie kupić fotel. Zobaczę, jak bardzo mnie poniesie tutaj na zakupy, tylko poczekajcie, bo ja sobie tutaj muszę wejść na dół, dobra, elegancko, iść, dobra, wpłyniemy. Tutaj takie tabliczki powstały, też spoko sprawa, bo woda nie wpływa do środka, ale to jest akurat nieważne, bo ta maszyna ogólnie już nie będzie działać, ja muszę to napisać, że ona jest na razie wyłączona, ponieważ to wszystko tutaj z tego dropera jak zabiorę, no to to już nie jest w stanie wypaść nikomu tam, jak sobie wrzuci kitcoina, więc ja muszę teraz iść napisać, żeby być uczciwym oczywiście, ile, znaczy, że maszynka jest zamknięta, tylko teraz tutaj, o właśnie, trzeba w ten sposób wyjść, dobra, iść, dobra, zamkniemy. No i teraz tak, oficjalne podliczenie, mam 9, miałem wczoraj wyciągnięte 8, czyli gierka miała 17, w portfelu miałem 6, czyli ogólnie miałem 23 kitcoiny na Kidowicach, to był mój maks. Wydałem sporo na rzeczy do środka mojego biura i nawet dzisiaj jeszcze więcej wydamy. Napiszemy tutaj w ogóle, że gra obecnie jest nieczynna.
Napiszemy tutaj. Gra nieczynna, no niestety nie mam tutaj barwnika, żeby tutaj to jakoś polepszyć, może że jest gdzieś jakiś, dobra, żółty, kurde, żółty nie, białym to zrobimy, bo biały to zawsze, wiecie, jest taki, a to jest ten light, kurde, dobra, damy nim, dobra, idź. Nie, to jest strasznie nieczytelne, dobra, muszę skoczyć gdzieś do domku, może gdzieś tam mam jeszcze te z ośmiornic, bo one są bardzo ładne, bo tak podświetlają. Dobra, ale nieważne, słuchajcie, na razie gra nieczynna, mamy 9 kitcoinów i z tego co wiem, wystarczy mi to na kupno fotelu. Jednego na razie, bo potrzebuję dwa, ale na razie wystarczy jeden, więc chodźmy jeszcze, zanim pójdziemy do tosta, to chodźmy jeszcze do kit sklepu i po prostu zakupmy sobie ten fotel, ponieważ on będzie naprawdę... Co on tam robi, kurde, ten kawał buca? Dobra, dobra, wbijam. Halo, co ty tu robisz, kurde?
O!
Co ty tu robisz?
O, ja sobie tu elegancko siedzę, chilluję, rozmawiam sobie z paniem, z pracownikiem kit sklepu.
Ta, przekopujesz, kurde, pewnie, no.
Bardzo w porządku, bardzo w porządku, bardzo w porządku człowiek. A ty co tutaj, czego tutaj szukasz, złodzieju, oszuście?
A ja, co złodzieju, kurde, ja tutaj przyszedłem na zakupy, masz szczęście, że jestem dla ciebie litosny.
Wszyscy razem! Złodziej! Oszust! Hipokryta!
Ta, dobra. Ja akurat będę dla ciebie łaskawy, widzowie, widziałem, że przegłosowaliście w komentarzach, żeby go wyrzucić na tydzień albo nawet na dłużej, ale ja, widzowie, będę łaskawy, ja będę łaskawy i go nie wyrzucę, ja jeszcze twierdzę, że on się ogarnie.
Ta na pewno, ta na pewno, było... Ta na pewno, ta na pewno było przegłosowane, już tak nie, już nie naciągaj rzeczywistości, okej?
Tak, nie naciągaj, no byś to widział.
Co, przyszedłeś wydać pewnie swoje nieciężko zarobione kitcoiny, co?
Tak, a przyszedłem sobie wydać 9 kitcoinów dla twojej wiadomości.
O, wydać... Przyszedłeś o moje pieniądze przyszedłeś wydać, jak miło.
Tak jest, tak jest, a powiem ci więcej. Wczoraj wydałem jeszcze 14 twoich pieniędzy. O.
O, widzisz, kurczę, no ja, że tak powiem, nie płaczę z biedy, właśnie kitcoina sobie zdobyłem kolejnego.
O. <laughs> Tak, no gratulacje, gratulacje.
No, proszę bardzo, kupuj, kupuj, ciesz się.
O, ja sobie kupię.
Nie robię, nie robię, leniu śmierdzący, leniu.
O, proszę bardzo, zobacz, masz takie coś? Fotel za 8, biedaku, o.
No, lekko, lekko, jakbym potrzebował, to bym kupił, ale nie potrzebuję takich.
Fotel. Biorę sobie, który kolorek, dobra.
Zobaczysz, zobaczysz jeszcze, złodzieju, oszuście, hipokryto.
Nie wezmę czarnego, o, wezmę sobie taki brązowy, o, brązowa sofa, proszę bardzo, biedaku.
Ta obsrana, no jasne, weź sobie taką kurde, taką.
O, o, wrzucam, proszę bardzo, dziękuję za zakupy, a ja ciebie, Filipie, może zapraszam do mojego biura, ponieważ zbudowałem sobie biuro.
Będziesz... Ja. Fajny masz fotel, siądź sobie na nim, gówno na gównie siedzieć będzie.
Tak, chodź, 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 chodź ty, zawistny, zawistna było, buconatorze, chodź, chodź, chodź.
Ja, zobacz, widzisz ten plecak? Będę pierwszy miał ten plecak, rozumiesz? Co tu robi pochodnia? Dlaczego nam się pali nam się automat?
Chodź, buconatorze, pokażę ci coś.
Słyszysz, automat się pali.
No to go napraw, jak żeś go podpalił.
Patrz, od góry.
No nie, no bo tam jest pochodnia z tyłu, trzeba ją zniszczyć. Już? O, już się nie pali. Dobra, chodź, buconatorze, muszę ci pokazać.
O nie, nie będę iść z tobą, jak ty tak do mnie się odzywasz.
<laughs> Chodź, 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 mam ci coś do pokazania.
Nie, przeproś.
Nie będę cię przepraszał.
Przeproś.
Nie, no to ci nie pokażę mojego nowego biura.
No to ja nigdzie nie idę.
Moje nowe biuro za 20 kitcoinów.
Obszczana chałupa, obszczana chałupa.
Za 22 kitcoiny. 22 kitcoiny wydane.
Czekaj, ja muszę, wiesz co, czekaj.
No, no, no. Idź tam, idź tam siedzieć na swoim krześle za 2 kitcoiny, jak ja tu piękną sofę za 8 kupiłem, biedaku.
Ja piękną sofę, oczywiście, oczywiście, obszczaną, obszczaną.
No, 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 tak, zaraz tutaj, o, weź w ogóle swojego wieśniaka, kurde, mi tu się napatoszył.
To nie jest mój.
Bierz go. Ta, nie twój, przyszedł na zwiady, a nawet on przyszedł pooglądać, jak ja tutaj piękne rzeczy mam w swoim domku.
O, proszę bardzo, ja sobie tutaj wejdę, iść.
Ta, na pewno. Czekaj, ja muszę, o, wiem, o, patrz, teraz mogę.
Tak, dobra. O, potrzebuję widzowie jeszcze drugą sofę, dobra, ale git, może być na razie jedna. Dobra, no dawaj, no chodź, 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 z zazdrości, z zazdrości.
Już idę, już idę, już idę, patrz. Musiałem sobie, o jeny.
No, o.
<laughs> Musiałem sobie zabrać surowe mięso, żeby mi coś pod nosem ładnie pachniało od tego smrodu, który tutaj się unosi.
O, aha, tak, zobacz, biuro szefa, biuro szefa.
<laughs> Chyba, czekaj, tu jest tabliczka, to jest błąd, musisz go zmienić.
Nic mi tutaj nie, nawet tego nie dotykaj. Wypadł, właź tutaj do środka i mnie nie denerwuj. No kurde, właź, tu będziesz, o, ja ci pokażę, jak to będzie wyglądać. Ja będę mówił, proszę, proszę, o, a ja tu i tu będziesz siadał grzecznie, o, tu będziesz siadał grzecznie.
O jeny, jak tu... Ja nigdzie nie będę siadał, ja nigdzie nie będę z tobą gadał zza szyby, bo wali tam...
No, tu będziesz, tak, tu będziesz siadał grzecznie, grzecznie ze swoją siostrą najwyżej, tutaj na krzesełkach i będziecie mówić, panie Dawidzie, panie Dawidzie, co my możemy zrobić, żeby dla pana pracować?
<laughs> Wali tam niemiłosiernie.
O, tak to będzie tutaj wyglądać. O, od dzisiaj, co ty kurde mi tu...
Nic.
Zostaw to!
Nic nie robię, nic nie robię. Co się interesujesz? Co?
Zaraz się stąd wyproszę, kurde, ja sobie ochroniarza zatrudnię, żeby cię jeszcze stąd wyrzucił.
Czekaj, bo już mi zaczęło smierdzić pod nosem, muszę sobie sztachnąć się tego mięsa.
<laughs> Tak. A i co? Pa, obrazy, zbroje eleganckie, no.
O, to stąd musi zniknąć.
Nie, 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 to jest twój brat, to jest twój brat, zostaw, o, proszę bardzo.
To jaki mój brat? To nie jest mój brat.
Twój brat tutaj se leży, o.
To nie jest mój brat. To jest...
Twój brat, zostaw, zostaw. Tutaj.
No dobra, dobra, zobaczysz. Twój łeb też gdzieś stanie.
Tak, tutaj twój brat leży sobie elegancko.
A ten zegar co? Ten zegar co? Zatrzymał się. Chyba nie działa, co?
No, to jest taki zegar ponadczasowy, ty tego nie zrozumiesz, kloszardzie, bo ty nie umiesz odczytywać wskazówek zegara.
Kto?
Kloszardzie. O ty kurde, fajtłapo.
Obraź mnie jeszcze raz i będziemy inaczej rozmawiać.
Dobra, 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 wypadł mi stąd, to jest od dzisiaj, to jest biuro szefa i tutaj będziesz przychodzić, żeby się prosić o więcej pieniędzy.
Oszust! Złodziej! Hipokryta!
Tu właśnie w to miejsce.
Ta, na pewno, na pewno.
Do widzenia.
Ja nie będę się ciebie prosić o pieniądze.
Z niepozdrowieniami, z niepozdrowieniami.
Póki co, to ty tylko kradniesz. Póki co to tylko kradniesz.
Tak, <laughs> gra, dobra.
Złodziej! Oszust!
Wypad, wypad, do niezobaczenia.
Hipokryta!
Do niezobaczenia. Dobra, widzowie, co za w ogóle buc? No nie wierzę, no ksywka buconator nie wzięła się znikąd, ale dajcie znaka, ja oczywiście widzowie będę łaskawy, nie będę go wyrzucać tak jak proponowaliście w komentarzach. Zobaczymy, może mu przejdzie, a my widzowie mamy takie eleganckie biuro. Napiszcie w komentarzu, co o nim sądzicie i jak je oceniacie od 0 do 10.